Pamiętacie może, jak w historii Toma Greera wspomniałem o tak zwanej Felony Murder Rule? W skrócie, jak bierzesz udział czynny lub bierny w przestępstwie, w którym ktoś ginie, to odpowiadasz za to morderstwo. Zaciekawiłem się tym tematem, bo wiedziałem, że daje to duże pole do nadinterpretacji. Posłuchajcie historii, dlaczego dobry zwyczaj nie pożyczaj. Poznajcie Ryana Holle. dziesiątego marca dwa tysiące trzeciego roku w Pensacoli na Florydzie dwudziestoletni Ryan Holle urządzał domówkę ze znajomymi. Zabawa trwała do rana, aż zmęczony Ryan poszedł spać. Wtedy jego współlokator William powiedział, że chce ukraść sejf z domu znajomej Christine Snyder. Ryan już wcześniej pożyczył kumplowi furę, więc pożyczył i tym razem, myśląc, że koledzy robią sobie żarty. Chwilę później William podjechał pod dom z trzema swoimi koleżkami i mężczyźni włamali się do środka. Była tam wspomniana Christine Snyder. Jeden z włamywaczy podczas napadu uderzył ją kolbą pistoletu w głowę. Dziewczyna z tego powodu zginęła na miejscu. Ryan w tym czasie spał we własnym łóżku, ale kiedy policja ustaliła, że pożyczył samochód i wiedział o planach włamania, oskarżono go o morderstwo pierwszego stopnia. W dwa tysiące czwartym roku Ryan dostał dożywocie bez możliwości zwolnienia. Dopiero po dwudziestu jeden latach, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyszedł na wolność ze względu na ułaskawienie przez gubernatora Florydy pod naciskiem opinii publicznej. Miał dwadzieścia lat, gdy został zamknięty i spędził w więzieniu dwadzieścia jeden lat za to, że pożyczył samochód.